Witajcie kolekcjonerzy, ja jestem Crix, a dzisiaj odpakuję dla Was paczkę, którą dostałem od naszego polskiego dystrybutora firmy Cenega i jest ona związana z grą Sniper Elite cztery i przy okazji grą Husk. Zaraz zobaczycie, co się w tym zestawie znajduje. I zresztą nie rozwlekając, przechodzimy do odpakowania. I tak, mamy tutaj takie pudełeczko z logiem gry i wewnątrz którego znajdziemy metalowy kubek, również okraszony logiem gry. No, możemy od razu powiedzieć, że taki typowy wojskowy kubek, bo mimo wszystko metalowe, żeby nam się to nie rozwaliło. Bardzo ładny, trzeba przyznać. Odłożymy go gdzieś na bok i idziemy dalej. O! Mamy tutaj również The Art of Sniper Elite cztery, czyli mini artbook lub jak to woli demo artbook, bo zakładam, że skoro to, takie coś się pojawiło, no to yy, będzie można niedługo kupić pełnoprawny artbook do gry. Niestety nie ma żadnej edycji kolekcjonerskiej, przynajmniej u nas, dla tego tytułu, więc coś takiego jest dosyć rzadkie. Na świecie jest przynajmniej jedna edycja kolekcjonerska, ale jest ona tak cholernie droga i tak nieopłacalna, że nawet szkoda sobie nią zawracać głowy. I zobaczmy, jak wygląda ten artbook. Kredowy papier, więc tutaj akurat bez zmian. Ale i jak widzicie, ładne ilustracje. Niektóre ciemne, ale taka fajna całkiem pozycja. Szczególnie, że tak właśnie jak mówię, nie dostaniemy żadnej edycji u nas. Trochę szkoda, ale cóż można zrobić. Teraz zobaczymy od razu, ile stron to ma. No, sto stron, więc mimo wszystko jak na taki fokus się, jak na taki artbook, to myślę, że jest nieźle. Zresztą twarda oprawa. Następnym przedmiotem jest pocztówka Shiver Cliff z gry Husk polskiego studia, które, jeśli dobrze pamiętam, liczy sobie cztery osoby.
Jest również przewodnik po tym mieście w języku angielskim i faktycznie może tam dosłownie parę stron na kredowym papierze, ale przewodnik jest. Co mamy jeszcze? A jeszcze coś tam jest. Zestaw naszywek ze Sniper Elite. Hmm. Dobra, muszę odkleić niestety. Hmm. Dziwnie mocno zaklejony. I tak, naszywka Italia z czwórką, czyli że czwarta część gry. I Sniper Elite cztery. I poza tym mamy jeszcze latareczkę. Sniper Elite cztery. Odtykamy. O, i nawet nam świeci. Użyteczna rzecz do kluczy. I na dodatek metalowa w większości. Albo w części. Dobra, w międzyczasie jak będzie łapał na fokusa, ostatnimi przedmiotami tak, tak. Są dwie koszulki z Husk. Otworzymy tylko jedną z nich, bo jak widzicie są prawie identyczne. I zaraz zobaczymy, jaki jest nadruk. Fajny, całkiem gruby materiał. Gruby nadruk. I mamy tu jakąś latarnię. Na spodzie postać. Niestety nie grałem, więc wam nic więcej tu nie powiem. I na odwrocie i ramionach akurat tyle. Tak więc mamy samą sporą grafikę. Ok, nawet się udało to jakoś uchwycić. I dobra, to tyle. Taka paczka z gadżetami z różnych gier, dokładnie z dwóch tytułów. Tak więc dziękuję Cenedze za podesłanie tego. Zawsze takie gadżety, szczególnie, że tak jak mówiłem, edycji choćby Sniper Elite nie możemy się spodziewać u nas. Dobra, dziękuję wam za uwagę i do zobaczenia. Cześć.